Kiedy dowiedziałem się, że od następnego dnia nie będzie zajęć stacjonarnych, od razu poczułem, że trzeba zadziałać teraz, zanim powstanie za duży dystans między studentami a nauką, między nami, żeby utrzymać rytm pracy, bo wiem, że jak się raz z niego wypadnie, to później trudno do niego wrócić. Ten rok pokazał, że nauczanie online nie jest łatwe. W takich warunkach trudniej skupić uwagę studentów i zainteresować ich zajęciami. Podczas uczenia się online więcej rzeczy nas rozprasza. Nie da się odciągnąć uwagi od dźwięków z ulicy czy migającego światła. Najważniejsze to zainteresować studentów tematem. Ja, przygotowując się, wymyślam jedno zdanie, z którym chcę, żeby studenci wyszli z naszego spotkania. Zajęcia prowadzę tak, by przekazać odpowiednią wiedzę, sprowokować dyskusję, zaprezentować postawy. Idealnie, gdy studenci poznają wiedzę, poddają ją refleksji, dostrzegają jej przykłady i na kolejne zajęcia przychodzą gotowi do dyskusji. Wymaga to stworzenia odpowiednich warunków, na przykład przez zachęcanie ich do wypowiedzi w mniejszych grupach czy wykonywanie odpowiednich zadań. Kiedy po zakończonych zajęciach studenci dalej dyskutują o tym, co się na nich wydarzyło, mam poczucie, że dobrze wykonałem swoje zadanie.